Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, dzisiaj co będzie oczywiście ciasto, bo e, ten odcinek zobaczycie w niedzielę. W ogóle chciałabym Was bardzo prosić o udostępnianie, bo znowu obcinamy. E, wiem, że nie dostajecie też powiadomień o moich filmikach, albo dostajecie je dopiero po miesiącu, także słuchajcie, udostępniajcie, komentujcie, e, róbcie tak, żeby ten film wyświetlał się jak najwięcej ilości Waszych znajomych też, żeby korzystali też z Thermomixów, a chociaż nie tylko, bo może też w innych maszynach, bo oczywiście też w innych można to robić. E, słuchajcie, dzisiaj na ciasto, ale jeszcze szybko przypomnę tylko o promocji. Mamy dodatkową gwarancję, dodatkowe trzy lata, podstawowe jest dwa plus trzy za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także jeśli macie ochotę, dzwońcie, piszcie, a ja już tu lecę z przepisem. No tego przepisu raczej chyba nie ma w naszym Cookidoo, bo ja tu sobie tak znowu wzięłam to z internetu, więc jak wyjdzie, to zobaczymy. W każdym razie tak, potrzebuję okrągłą tortownicę. E, I teraz na dół muszę dać papier. Słuchajcie, na dół, czyli tak, e, odpinam ją, daję e, na dół i zapinam, po prostu. Potrzebuję tylko zrobić dół, bo bok niekoniecznie. E, zaraz Wam powiem dlaczego, jak to będzie robione. O, proszę bardzo, tak, tak możemy to zrobić. Możecie też użyć papieru, nie wiem, tak było w przepisie, chociaż zastanawiam się dlaczego. E, I teraz używamy tych ciastek, tych podłużnych ciastek. Tylko patrzę, bo miałam już gdzieś nóż, już go nie mam. Musi być dosyć ostry nóż, dlatego że potrzebujemy każde takie podłużne ciastko przekroić na pół. E, bo trochę by było za wysokie, jakbyśmy mieli je takie w całości, więc każde ciasteczko kroimy na pół i tak będziemy się bawili, ale tą zabawę możecie odłożyć na troszeczkę później, dlatego że zaczniemy robić sobie te nasze tu składniki. I teraz tak, ja tu zerkam na, sobie na swoją pomarańczową karteczkę z przepisem. W przepisie była, e, ja tak będę robiła półtora porcji, więc tak sobie wpadłam na to już w trakcie e, przygotowywania składników, bo ja mam większą foremkę, więc e, stwierdziłam, że zrobię półtorej, żeby to tak wszystko ładnie się zrobiło. I teraz będę musiała to troszeczkę przeliczać, bo tak, tu mam cztery jajka i ja dałam sześć. I teraz było tak, sto dwadzieścia gramów cukru, czyli muszę dać ile? sto dwadzieścia i połowa, sto osiemdziesiąt. No, tak? Dobrze mówię? Także sypiemy tutaj cukier. A, no ale żeby nasypać cukier i wiedzieć ile, no to trzeba najpierw zrobić wagę. Czyli sto osiemdziesiąt gramów cukru sypię tutaj sobie do tego naczynia.
Jeszcze troszkę. I słuchajcie, i to sobie troszeczkę pokręcę. Niech ten cukier z tymi jajami mi się tu... Oho, dwieście osiemnaście. Uch, będzie słodko. Ale to nic, dodamy cytrynę i trochę złagodzimy ten smak. Dobra. W każdym bądź razie e, niech to się troszeczkę poubija. Ten cukier razem z tymi jajkami, a ja będę szykowała sobie w międzyczasie te ciastka. Słuchajcie, ustawienia manualne. E, sama nie wiem na jakie obroty, bo to tak przychodzi tak naprawdę, niech to będzie minuta na obrotach trzy, niech to nam się trochę ubije. Mogłabym dać tu motylek, ale dobra, niech się ubija, a ja się tu bawię tymi ciastkami. Chociaż już chyba wiem, że te obroty trzy będą jednak troszeczkę za mało, więc podkręcę je do czwóreczki. No, do czwóreczki, niech to się ubija. No i dobra, coś tu się tam poubijało, no dosyć o to, o to chodziło, żeby chociaż troszkę. I teraz lecimy dalej. Ja tu już tylko jedną taką paczuszkę zdążyłam tych ciastek pokroić, wrzuciłam tu, ale zaraz Wam wszystko powiem. Teraz tak, do tego mamy już cukier, do tego dajemy sześć łyżek mąki, najlepiej kukurydzianej, ale no nie mam, więc sobie dodam ziemniaczaną. Taki wyjdzie trochę budyń, bo będziemy jeszcze dodawać mleko. Więc tak, do tych jajek właśnie dodaję sześć łyżek mąki ziemniaczanej. Obsypię sobie to tak, żeby ten nóż jednak nie był e, obsypany tylko wokoło. Trzy, ło! Widzieliście to? Cztery. Także łyżkę troszeczkę niżej. Pięć. I ostatnia to będzie sześć. Dobra. Mam to. Teraz tak. Ekstrakt z wanilii. Z racji tego, że ja mam olejek taki, aromat, no to dam tu parę kropli ekstraktu z wanilii, aż cztery łyżeczki. Więc ja tu dam pół butelki tego, z tego aromatu. Dobra, dam całą, bo tam było aż cztery łyżeczki, a ekstrakt to jest w ogóle aromatyczny, więc dobra, dałam całą buteleczkę. Słuchajcie, zobaczymy, co w ogóle z tego wyjdzie. I tutaj mam, e, tam było siedemset, czyli y, litr i troszeczkę mleka. Dobra. E, czyli muszę tu jeszcze wyjąć. Litr mam przygotowany, ale jeszcze ta troszeczkę mi zabraknie, więc wlewam cały litr, cały kartonik mleka. No to mówię, to wyjdzie taki trochę budyń, nie? Budyń, ale do tego jeszcze musimy dodać parę składników, więc tak. Tu będzie, aha, nie wytarłam, no ale dobra. Eee, siedemset i to będzie jeszcze pięćdziesiąt muszę dolać. Dobra, pięćdziesiąt, no to sobie dam tu wagę, niech to będzie pięćdziesiąt gramów.
Bo tu chodzi też o to, żeby yy, znowu ta mąka mi się to też złapała, żeby to było gęste, bo ja też potrzebuję, żeby to potem yy, jakoś wyszło. Dobra, słuchajcie, teraz ja sobie to odpalę, żeby to się zagrzało, no bo tu są surowe jajka i mąka, tak? Czyli tak, temperatura na razie dam na dziewięćdziesiąt osiem stopni. Uhoho, widzicie, jakie to jest czułe? dziewięćdziesiąt osiem stopni. Niech to będzie około pięciu minut. Zobaczę, jak to się będzie zachowywała, bo ja jeszcze do tego muszę dodać parę składników. Więc to się tutaj mi ładnie będzie na obrotach trzy podgrzewało. Ja dalej się bawię z tymi ciastkami i zaraz Wam powiem, co dalej, bo tak naprawdę, zobaczycie, samej pracy nad tym ciastem jest mało, potem wiadomo, trzeba to schłodzić. Więc lecimy, nie gadamy. A więc kochani, jak ja już zrobiłam ten krok, to postanowiłam jednak, że założę tego motylka, bo nie do końca to tak się wymieszało, jak ja bym chciała. Więc teraz jeszcze to podgrzeję trzy minuty, tym razem na sto stopni, obroty dwa i pół. E, w międzyczasie szykuję cytrynę. I teraz tak, starłam sobie taką jedną łyżeczkę, taką, no łyżeczkę, niech będzie cytryny. Do tego potrzebuję wycisnąć sok. Ale żeby wycisnąć sok, no to muszę użyć sobie e, naszej pokrywy. Nie wiem, czy pamiętacie. Więc tak, ja sobie wycisnę troszeczkę tak ręcznie, a potem Wam pokażę, e, o co chodzi z tą pokrywą, jeśli ktoś nie oglądał. Do tego jeszcze użyjemy czekoladę gorzką. No i tak naprawdę nasze ciasto będzie e, wymagało chłodzenia. Zobaczcie, tak wyłożyłam swoją tortownicę właśnie tymi połówkami ciastek i to potem zalejemy i będziemy chłodzić. Także widzimy się za jakieś dwie i pół minutki. No i widzę, że z motylkiem od razu jest dużo lepiej, także słuchajcie, można użyć motylka. Teraz pokrywa, pokrywę. Pamiętacie, tym otworem możecie na spokojnie wycisnąć cytrynę. Więc ja tu sobie e, wycisnę tą cytrynę i oczywiście ja to zaraz będę wlewała do, e, do tej naszej masy, do tego naszego takiego budyniu. Ale to jeszcze nie koniec, bo oprócz tej cytryny potrzebuję jeszcze coś. Także zobaczcie, jak fajnie się wyciska cytrynę. Kto jeszcze nie wiedział, ręka w górę. O, mam wyciśniętą cytrynę. Oczywiście wpadło mi tu parę pestek, ale hop, i już wypadły. Teraz tak, wlewam sok z całej cytryny tu do naszego tego budyniu. Tylko muszę zatrzymać te pestki. Powinnam to zrobić przez sitko, by było najlepiej, ale już nie chce mi się brudzić sitka. O. Dobra, mamy to. Oprócz soku z cytryny dodamy jeszcze e, tą skórkę, bo ona też jest bardzo aromatyczna. Tylko pamiętajcie, musicie najpierw oczywiście skórkę wyparzyć. I jeszcze coś.
Czekoladę, gorzką czekoladę, pod taką na, na kawałki rozdrobnioną. Czekolady damy około dwieście. I teraz to zamykamy i musimy jeszcze to podgrzać, żeby ta nasza czekolada się rozpuściła. No to dajmy temu jeszcze około pięciu minut. Niech to będzie sto stopni, dlatego że no, cały czas tam jeszcze kawałeczki mąki jest. E, obroty dwa i pół, tak jak było. I tak naprawdę będziemy już teraz, ja już sobie sprzątam, bo będę wylewała to wszystko. Widzicie, jak ta czekolada się miesza, ta cytryna, to będzie super na pewno przepis. No i kochani, zaglądamy, co tu się wydarzyło. Jest mocno czekoladowo. Mm. Chciałabym Wam pokazać, jak to jest taki gęsty krem. Naprawdę, zobaczcie, tak gęsty. I teraz to muszę pomalutku wylać na te nasze ciasteczka. Tylko pamiętajcie, że tam jeszcze jest motylek, więc tak naprawdę musimy naprawdę pilnować, żeby to wszystko zgrać. Żałuję trochę, że ten papier mm, jednak nie podwinęłam. Mam nadzieję, że to się nie wyleje. Więc patrzcie, całą tą masę musimy tu umieścić na te nasze e, ciasteczka. Także zaraz się z Wami widzę, bo jeszcze tylko jeden krok i dajemy to do lodówki. Muszę Wam coś jeszcze tylko powiedzieć. Słuchajcie, jeszcze tak troszeczkę sobie postukałam tym ciastem, ponatykałam, po dziurki porobiłam nożem, żeby to tak na pewno upewnić się, że to wszystko tam sobie wchłonęło się. I bardzo ważne, musimy to nakryć folią, żeby nam się nie zrobił taki kożuch. Ja wiem, że to teraz jest gorące, ale to jest właśnie ważne, żeby to nakryć folią. Jak już trochę wystygnie, chowamy do lodówki. To takie w lodówce jest minimum trzy godziny, najlepiej na noc. No więc ja już krem spróbowałam i powiem Wam, że hmm, ja już się nie mogę doczekać. Także szybko zakrywam i szybko chłodzę. I będziemy już testować, jak będzie gotowe. Kochani, i ja już mam ciasto gotowe, posypałam je tylko e, płatkami migdałowymi, ale tak, ściągacie tą folię, która jest na wierzchu, musicie dobrze obkroić ciasto e, wokół tortownicy i słuchajcie, tak to wygląda. Jak smakuje, jeszcze nie wiem, ale po prostu wygląd już zachęca, zapach zresztą też. Mam nadzieję, że nie będzie jakieś suche. Jejku, ale jest delikatne. Mm. Także powiem Wam, śmiało róbcie. Mm. Dobra, jeszcze do tego kawa i będzie wspaniała zabawa. Mm. Czuć posmak tej cytrynki, taki delikatny, nie jest za słodkie. Także kochani, polecam Wam to ciasto. No i co, widzimy się w następnym tygodniu. Życzę Wam miłej niedzieli. Do zobaczenia, pa pa, smacznego!